Ma chère mademoiselle, it is with deepest pride and greatest pleasure that we welcome you tonight. And now, we invite you to relax, just pull up a chair, as the dining room proudly presents.
Cześć, witajcie. Dzisiaj przejedziemy się ponownie z Miqtem. Miqt tym razem jest w Plutonie z Rudym. Jak widzimy, chłopaki sobie przejechali dla fanu niskie tiery. Miqt dosiada czołg ciężki niemiecki tieru czwartego. Nie każcie mi go wymawiać. Myślę, że tutaj najlepiej jak spytacie Serturoka, jemu to wychodzi zdecydowanie lepiej ode mnie. Rudy za to jedzie w trzeciotierowym niszczycielu czołgów premium FCM Pak 40. No, co tu mówić o losowaniu? No, w drużynie przeciwnej jest 1-1 zielony, reszta to wiadomo są to tiery początkujące, więc zobaczmy, jak tutaj ta bitwa będzie przebiegała. Mapa bagno, dolny kap. Rudy raczej pewnie ze swoją mobilnością to tym TD-kiem za daleko się oddalać, bynajmniej w pierwszej fazie nie będzie. On by tylko zdążył zająć jakąś dobrą pozycję, zanim wróg przyjedzie. Po przeciwnej stronie jest zielony Alekto, ile on tam ma bitew? O, 2000, widać, że to jest jakiś ktoś, kto niestety musi się pochwalić statystykami w gimnazjum, może ewentualnie w podstawówce, bo sobie założył drugie konto. Wyświecił się Stewart. Powiem wam, nic nie wiem o tym czołgu niemieckim, co on tutaj ma w ogóle. 70 i 67 penetracji na zwykłych i 130 na goldzie. No to tutaj jednak ta penetracja wzrasta bardzo, bardzo dużo. Zapewne nie bez powodu Miqt wozi aż 40 pocisków goldowych. Jednak no, ilość magazynu, ilość pocisków w magazynie jest ogromna. Spamer straszliwy na tym działku. Też tam troszkę widzimy 2 sekundy, 2 i 2,07 czas ładowania. Teraz M3 się pojawił, dinga się MX-40 od naszego bohatera, jest 3 do 3.
Trzeba przyznać, że tutaj bardzo dobre losowanie było. Ten pojazd, jak jest rzucany na wyższe tiery, to przynajmniej, o, poprawiam się, żeby nie było, to przynajmniej dla mnie nie stanowi żadnego problemu, że nie jest żadnym przeciwnikiem. Kto mnie słucha, ten wie, o co chodzi, tak? Mam straszny, zły zwyczaj używania słowa bynajmniej zamiast przynajmniej. Jest to straszny błąd, ale niestety tak się to mi do języka jakoś, do mojego słownictwa przylgnęło, że ciężko mi to zmienić, ale walczę z tym. Twardo z tym walczę. Staram się poprawiać i przepraszam Was za ten błąd, ale no, jak widać, no niestety, człowiek głupi się rodzi, głupi umiera i tyle. Teraz mamy tutaj Matyldę. To będzie zdecydowanie trudniejszy przeciwnik. Teraz ładnie zgąskowany Stewart. I Miqt zdobywa swój trzeci frag. O, tu już widzimy, już Rudy zdążył dojechać na miejsce. Niestety przypłacił to pierwszym, od razu przyjął pocisk, ale skończył Matyldę. Bardzo dobrze, bo z działkiem Rudego Matylda nie jest aż tak strasznym przeciwnikiem. Teraz widzimy, Miqt dostał tutaj od artylerii wroga, od Sextona. Oj, teraz poleciały kolejne pociski artyleryjskie. Aż trzy artylerie zostały. Alekto jest na drugiej flance wrogie. Niby najgroźniejszy przeciwnik, chociaż dobre statystyki na nowych kontach wcale mnie nie powalają, nie traktuję tych przeciwników jakoś z dużym szacunkiem. Teraz AMX-40, no właśnie na pociskach premium udaje się go przebić. Znowu deszczyk artyleryjski. 4 franki już na koncie Miqta. Demonem prędkości czołg ten nie jest. Nie wiem, czy tutaj czy on był wymaksowany, czy nie. Szczerze mówiąc, tak jak powiedziałem, ja o tym pojeździe kompletnie nie wiem nic. Pierwszy raz widzę go w akcji, tak, że ktoś nim gra w ogóle. Pojawia się pierwsza artyleria. Tutaj trzeba najbardziej uważać na Alekto, no bo ze swoim... Nie wiem, jaki on dział to Alekto posiada, ale ze swoim kamuflażem może bez problemu tutaj spokojnie wybić część drużyny. Mi się na Alekto udawało wyciągać nie takie bitwy, więc to jest kwestia dobrego ustawienia się i trochę szczęścia też.
Teraz M8A1 chyba w ogóle na, nie wiem, na awku czy co? Bardzo możliwe. Jak to Wojtek mówi, może tam, nie wiem, dobranocka się zaczęła, czy coś w tym stylu. Z 11, 11 do 7, 5 fragów już na stanie Miqta, teraz artyleria ładnie tyłem ustawiona, udaje się zrobić Top Guna. Kolejna artyleria, siódmy frag. Została jeszcze jedna arta i właśnie to Alecto, które było widziane w F1, możliwe, że zmierza do bazy. No w sumie nie byłoby takie głupie, gdyby on próbował w tym momencie to skapować. Na pewno mógłby... No nie wiem, czy ktoś by się zdążył wrócić z tych pojazdów, które tu są. Ewentualnie M8A1, ale nie podejrzewałbym go o to, żeby się wrócił. Przez kapa Alecto mogłoby wygrać jeszcze tą bitwę. Tak mi się wydaje. Ze swoim kamuflażem i view range'em pewnie raczej sam by wyświecił. Poproszę. A to zobaczmy, czy... A nie, no tutaj raczej już teraz w tej sytuacji to AMX z Miqtem zdążą szybciej tą bazę skapować. No ale Alecto zrobił dobry ruch. Może troszkę za późno niestety, no ale w sumie co mu pozostało? Czyżby jednak ktoś go zdążył wyświecić? No ciekawe, ciekawe. Taka
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
48 sekund. Praktycznie na styk jesteśmy, czyli... A nie, trzeci. Jeszcze wjechał ten, teraz M8A1. To już mój błąd. No ale gdyby Alecto zrobił to troszkę, troszkę szybciej, gdyby miał troszkę więcej szczęścia, mógł to wyciągnąć, a w ten oto sposób bitwa ta zostanie wygrana przez naszych bohaterów. Miqt utłukł ponad połowę drużyny przeciwnej, 8 fragów jego. Zobaczmy, jak tam wyniki indywidualne. A tak oto kształtują się wyniki indywidualne. Jak widzimy MK i tutaj jeszcze cała sterta medali. Co my tu mamy? Top Guna, Scouta, High Caliber. A cóż to jest za medal ten? Że ja go nie kojarzę. Jest czwarty tier, to Radley na pewno nie.
Ach, no proszę, no ciekawe. No ja nawet nie wiem, co to jest za medal. No to się teraz popisałem. <laughs> No dobra, nie będę zgadywał. Nie, napiszcie pod tym, jak możecie, w komentarzach, co to jest za medal i czego pan Det nie rozpoznaje po wyglądzie. No po prostu co za noob ze mnie. Dobra, 1135 obrażeń, 8 fragów, 1203 czystego expa, 4 medale, odznaka jeszcze asa pancernego. Bardzo ładny wynik, a Rudy zajął trzecie miejsce pod względem expa. Jeszcze dane szczegółowe, 36 strzałów oddanych, 28 trafionych, 23 z penetracją, 820 potencjalnych. Z eventem na czysto zarobione 86 414. No taka bitewka na lolkach. Mają one też swój urok. To takie czasami naprawdę można mieć śmieszne sytuacje. A jak teraz mam możliwość zobaczenia, co tam Miqt ma w tle tych czołgów, to trochę ich tam widzę. Jednak troszkę tych pojazdów, Miqt, w garażu to ty jednak masz. No nic. O, Pantera M10, proszę bardzo. Bardzo mógłbyś coś tam zagrać na tej Panterce M10 i wrzucić u siebie na kanał. Chętnie bym zobaczył, jak tam ona się sprawuje. Dobra, to tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnej bitwie. Dzięki, Miqt, za powtórkę. Trzymajcie się, cześć.